Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj taki filmik po dwutygodniowej nieobecności. Pokażę Wam małe zmiany. Zobaczcie, tutaj tata stwierdził, że umaluje tą ścianę, żeby tak było troszkę przyjemniej, estetyczniej. No a ja tutaj, jak wiecie, to taka gablota wisiała, tu zawsze były zdjęcia, tylko że tej gabloty ja już zmniejszę trochę. Albo nie zmniejszę. Ja tej gabloty, jak wiecie, dosyć długo już nie odświeżałem i były tu i praktycznie, nie praktycznie, nie było tutaj zdjęcia żadnego gołębia, który jest obecnie, nie? Teraz są zdjęcia powymieniane. Jak możecie zobaczyć, to oprócz tej żółtej samicy, która jest tutaj na środku, to wszystkie inne ptaki, które są na zdjęciach, są obecnie w hodowli. Wiadomo, że myślę, że tej jesieni to się troszkę zmieni, że być może coś sprzedam. I oczywiście to nie są wszystkie ptaki, które są w hodowli, jest to zaledwie część. No ale stwierdziłem, że tak będzie fajnie. No teraz na tablicy tutaj za bardzo nic ciekawego nie ma. Słuchajcie, jest profilaktyka robiona na rzęsistka, już jest zrobiona. Jest robiona teraz na kokcydiozę i będzie robiona na gronkowca, nie? To takie trzy profilaktyki. Po tygodniu będą one gdzieś robione. Także posprzątałem w wolierce, żeby było fajnie, przyjemnie. A, jeszcze się muszę cofnąć, bo nie pokazałem wam. Wykluły się te dwa młode po widynach. A mówię już, niech tam sobie będą. Nie wiem, czy ja je zostawię na mamki, czy tam oddam komuś. To wyjdzie w praniu. Tutaj młode. Motyle w ogóle tu lubią wchodzić. Ja nie lubię, jak one tu wchodzą, ale one tu lubią wchodzić. Zobaczcie, tak, tutaj jest młody. No tu młody wyleciał. Tu młoda samiczka. Tu młoda, nie wiem jeszcze samczyk czy samiczka. Tutaj młody samczyk jest. Tu jest stara samica. A tutaj są te młode. Pokaż ich, pokaż. Dwa takie już całkiem spore, nie? Tamte zapomniane były i niezaobrączkowane, a tutaj mam takie obrączki z targu, bo związkowych na takie ptaki nie będę zakładał, bo to nie ma sensu. Zobaczcie, widynka, stara mamka. No to tutaj ojciec tych widynów jest. Ten ptak. Słuchajcie, z tą samiczką miałem mały problem, bo ja byłem, one w ogóle te wszystkie ptaki, które wcześniej wam pokazywałem, że jeszcze karmione, to już są samodzielne, ale no fajna samiczka może być, z łebka jest w ogóle bardzo przyjemna. Pokażę wam zaraz rodziców. No to jest ptak po 12, jak ktoś oglądał, tam powinien kojarzyć. I ona okazało się, że je, ale że nie pije. I powiem wam, że wyglądała już bardzo słabo, ale gdzieś tak ja pracowałem na ranki, tylko te popołudnia krótkie w domu. Nie przyuważyłem, żeby tam oczy mrużyła czy coś. I słuchajcie, problem był taki, że właśnie bardzo osłabł ten ptak, nie? Niby była najedzona, ale stwierdziłem, że trzeba by ją jeszcze nakarmić raz. Była nakarmiona.
I później dostała od razu 3 strzykawki wody, nie? To jest 30 ml, nawet ponad, około 35. No i jeszcze na drugi dzień strzykawkę jedną czy dwie i powiem wam, że znaczna poprawa, nie? To już było kilka dni temu, w ogóle po ptaku teraz jest nic nie widać. To była samiczka, a ten, o ten to jest jej brat z gniazda, nie? Też powiem wam fajny. W ogóle to, o, na przykład zobaczcie ten gołąbek, to ten z tymi białymi w łapciach. Zaczynają się te gołębie poprawiać i myślę, że nie głupie będą. Jest szansa, że jeszcze, zaraz wam te najmłodsze pokażę. Tutaj ten ma brzydkie oprawy, ale zaczynają się troszkę poprawiać, on jest taki do zabawy. No to taki jeden z gorszych młodych w tym sezonie. Jeden z dwóch, dwa są takie słabe, no i to jest jeden z nich. No ale wiadomo, że przecież wszystkie nie będą piękne, zawsze są te... O, a tutaj rodzice tych, o których mówiłem, nie? Tu mama jest na pierwszym, w pierwszej półce, tam jest ojciec. Bardzo do ojca są podobne. Tam jest fajna para, no niestety nic po nich nie mam. Tutaj jest młody też. No a zobaczcie tutaj gromadka ostatnich już młodych. No to powiem wam, że mogą być, tu jakby go tak może nagrać. Zobaczcie. Jaki młody. Ja tam nie znam się za bardzo, żadnym ekspertem nie jestem, ale na moje to może być fajny ptak. Po najlepszej mojej samicy. To jest on. Tutaj jest drugi. Z łebka chyba nawet fajniejszy niż tamten. Pokaż się jakoś ładnie. Halo. Dzióbek, powiem wam, krótki, w rysunku fajne. Bez wad, bo mama jest z wadami w rysunku. Zobaczcie. O. No ja widzę potencjał w nich. Natomiast co mnie wkurza? Wkurza mnie ten młody, bo to jest ten, co też mi się podobał, ale nosi, wam powiem, lota pod ogonem. No zwiał. Na razie nie chce latać. Dlaczego on tak robi, nie mam pojęcia. Co jemu się w głowie coś pomieszało, czy co? Widzicie, takie jakby anielskie ma, ja mu to wiązałem, ale to na razie jeszcze nie pomogło. Nosi tę lotka pod ogonem. No i to jest młody dużo starszy od nich, a w ogóle nie lata, nie? On tylko łazi po ziemi. No ale to... No i tu wywrotek. O, wywrotek też ma lekko mu się ten, ale wywrotkowi to zejdą te anielskie raczej. No, taki niegłupi. Nie głupi, ale nie wiem w końcu, czy będę powiększał tę ilość wywrotków, czy tylko zostanę przy jednej parze. A nie wiem, no trudna decyzja. Motylków też tych młodych trochę jest.
Regał, tak jak wiecie, już otwarty mają. Lubią z niego korzystać wieczorami, tutaj sporo ptaków śpi. No a tak ogólnie, no to mówię, to jest posprzątane wszystko, tylko że pod rusztem na podłodze nie, tylko półki i... No tu zobaczcie ten widynek już duży. To po tej samej parze, co teraz te dwa małe są. Tu jest drugi z gniazda, nie? To będzie chyba to jasne, będzie chyba samiczka, a ten ciemniejszy będzie samczyk. Na mamki to by były takie w sam raz gołębie moim zdaniem, tylko że jeszcze nie wiem, czy one na mamki zostaną, bo planuję w tym roku na mamki przynieść jakieś ptaki takie, no nie widyny, tylko jakąś inną rasę albo może jakieś mieszańce, także kwestia, czy coś mi będzie na pary brakowało, to wtedy z tych swoich zostawię. Tu zobaczcie, młody fajny. Gdzieś jakby tak chciał może lepiej stanąć. Wysoki bardzo, na wysokiej nodze, długa szyja. No i tak jak mówię, wszystkie już są samodzielne. To on jest, o, po tym starym samcu. Po tym starym samcu w tym roku 5 młodych, najwięcej. W zeszłym roku było 7, ale w tym roku on był przeparzany, także to też czasu trochę zabrało. No zobaczcie, tutaj stara para. No to po nich są 3 młode, z czego jeden ten z tymi lotkami, nie? Z łebka bardzo fajny, no ale tu jest ta, co mi pić nie chciała. O, tutaj będzie lepiej to widać. Zobaczcie, stara wywrotka. O, tu jest ta kaczusia moja. No bo kaczusia, tak się zastanawiałem, czy mi te jajka będzie niosła, czy nie. Zniosła mi w tym roku 7 jajek i też była bardzo późno w parze dopiero, także no ja wam powiem szczerze, że jestem zadowolony, nie? Nie mogę narzekać. No to niektóre te oprawki mają takie jeszcze nie za fajne, ale ja myślę, że te oprawki się wyrobią. No i nie wiem, czy ja w zasadzie wam miałem jeszcze o czymś mówić, czy to wszystko. Zobaczcie, jak to światło wpada, jak bardzo psuje obraz. Bardzo dużo wchodzą tutaj do gołębnika od mamek. A, no i nie powiedziałem wam, bo jest zrobiona nowa ta podstawka. Tam co te młode sobie siedzą, bo była taka, jak wiecie, ramka z obrazu, ale to w ogóle nie wyglądało fajnie. To, wiecie, na dobrą sprawę nawet mogłoby tego nie być, bo to nie jest potrzebne, ale wygląda tak estetycznie. Zawsze to ziarno, co tam wpadnie pod spód, mogę zabrać, wysypać ptakom innym. I tylko w sumie z tego względu to jest zrobione.
Tutaj jeszcze raz ta stara para z dwójki. No ten samczyk, po nim nic nie wychowałem w tym roku, bo ta samiczka jajek od niego nie niosła. Ale na przyszły rok będę chciał go przepalić. Zobaczcie, jaki to jest ładny ptak. Oczywiście to też nie jest jakiś tam jeszcze ideał, ale to już jest taki, no to jest chyba najlepszy samiec, powiem wam, na tym gołębniku. Bardzo ładny. Trochę brodę ma. Nie wiem, czy by gdzieś chciał. No, wyjdzie. Myślałem, że stanie gdzieś na półce może, żeby go tak troszkę lepiej pokazać, ale jest naprawdę fajny, nie? Tu pod tym kątem tu znowu zastanawiam się też, no bo coś z tego rozpłodu będę chciał wymienić. Nie wiem, co z tą samiczką ciemną robić, bo oprócz tego, że jest ciemna, to jest bardzo fajna, nie? Czy bardzo fajna? No dla mnie jest bardzo fajna, a tak naprawdę to jest średnia, no ale dla mnie jest bardzo fajna. Ten nie chciał ładnie stanąć. No niestety, to jeszcze raz pokażę wam te maluszki. No jeszcze ich muszę karmić, bo są łobuzy, na razie nie chcą jeść. Ale to nic się, że tak powiem, złego nie dzieje. Cieszę się, że na razie rosną, że są zdrowe. I mówię, z łebków fajne, bo łebki mają małe, no i w dodatku są w rysunkach są fajne. Także jeszcze bym chciał, może pod miniaturkę by było. Jakby ten mi tu jakoś ładnie z nimi stanął. On jest głodny, bo ja jego powiem wam, że już tak nie karmię z rana, je karmię z rana i na wieczór. A ten już jest karmiony tylko wieczorem. Z tego względu, żeby troszkę sam myślał o jedzeniu, no bo nie może być w nieskończoność karmiony, nie? Dlatego on... No i mówię, ten jest fajny do zabawy. Złośnik taki. No już teraz, słuchajcie, w hodowli nic ciekawego nie będzie się działo. No chyba że kogoś tam będą interesowały nowe nabytki, bo mówię, na pewno jakieś będą. Jeszcze nie wiem kiedy. Generalnie to nie chodzi mi o to, że tam zwlekam, bo żeby tam czekać na coś. Nie, jak się coś trafi, no to po prostu coś będzie. Nie będę nawet też bardzo czekał, patrzeć na płeć czy na coś. Ja sobie później to poparzę. Po prostu najlepsze ptaki, które będę miał, to zostaną. Reszta będzie sprzedana. No ale tak jak mówię, w tym roku nie ma tu takich, bo w zeszłym roku to jeszcze 2 czy 3 mi gołębie wyszły takie typowo odpadowe. W tym roku takiego jako odpadu to nie ma, nie? Ten jakby jakoś tak chciał. Masywny ptak, ale też nie najgorszy.
Dobra, słuchajcie, nie jest za długi film, nie za krótki. Myślę, że to będzie tyle. No mówię, nie ma tu o czym gadać, no ale z racji, że ten kanał już prowadzę, no to raz na jakiś czas bym chciał wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Także dziękuję tym, którzy oglądali do końca. Zachęcam was do pisania komentarzy i do następnego. Trzymajcie się, cześć.